Z tej strony Wiktor i witajcie w pierwszym poradniku. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić na Melon Playground mody. Chociaż ja. Dobrze, zaczynamy. Sposób pierwszy to jest, jak tutaj klikamy, na przykład Military Vehicle, a teraz są reklamy, zawsze są. Ok, witajcie ponownie. Teraz sobie może ściągniemy K8 Smerch i znów są reklamy, bo zawsze są. Dobrze, już minęły reklamy, to teraz klikamy tutaj download i mamy na górze. No dobrze, już minęły reklamy i widzicie taki check download, download Melon Mod Smerch Zip. I dobrze, wyleave'ujemy stąd i ten, bierzemy coś takiego, pyk i idziemy do My Files, to znaczy moje pliki, klikamy i mamy. Klikamy download i teraz szukamy tutaj. Szukamy coś tutaj. Szukamy to i teraz szukamy właśnie tego moda. I jak macie już znaleźliście, to wtedy klikacie w to. Ja akurat musiałem tu download i tutaj jest coś takiego jak Melon Mods. Klikamy na to i tutaj są różne te. Klikamy sobie to, co właśnie ściągnęliśmy. I mamy te trzy. I potem klikamy extract. Jak klikniemy, to idziemy na Melon Playground. Jak pójdziemy na Melon Playground, to jak jesteście w Melon Playground, to już macie coś taki screen. U mnie się tak loaduje, bo mam dużo. I ten, klikamy w File Manager. I mamy. Klikamy Downloads. I tutaj powinien być. O tak, Seal, Sonic i no, i Melon Mods tutaj jest. Klikamy na to. Szukamy to, co jest tu. Klikamy na to, co jest tutaj na Smash. Potem copy to saves i potem back, to znaczy powrócić i znów grać i klikam na jakiś mod, na przykład ten i już I klikacie tu. Może być czasami tutaj. Albo tutaj na końcu w saves. Tutaj w saves. To jest pyk. I pyk. Tutaj powinien być nasz. Tutaj powinien być nasz ten czołg, co zainstalowaliśmy. Pyk. Teraz szukamy go. Ja mam dużo, to wtedy. No dobrze. Zrobimy tak. Dobrze. Pyk. Udawajmy, że ten czołg ściągnąłem. I teraz mamy go w saves. Był. I w saves. Dobrze. Teraz zaczynamy na drugi sposób. Teraz musimy zacząć na drugi sposób. Teraz wychodzimy. Teraz idziemy na YouTube. Klikamy na YouTube. I teraz tutaj. Nie, nie tutaj. O tutaj. Klikamy Melon Playground. I teraz szukamy takiego kanału, który się nazywa Nore. I szukamy właśnie go. O, tutaj. Ten na przykład wideo. I mamy ten. Klikamy na jego kanał. Pyk, wyłączamy to. I teraz na przykład mamy ten US Army Pack. I pyk. Możecie nie spauzować i tutaj klikacie more, jak będzie u was. To tutaj się wam pojawi, albo macie tam na dole. I teraz jak macie, to tutaj macie link. Teraz musicie link tutaj. Klikacie w ten link. I macie pokazanie jak Mediafire. Klikamy Post 2021 USA NCP Pack. I tutaj mamy i file download. I pyk, mamy już to. I jak będziemy już w tym pliku, to klikamy znów extract. Już mamy. I już to samo. Idziemy na Melon Play. Idziemy na Melon Playground. To jest to samo. Idziemy na Melon Playground. Potem jeszcze File Manager. Downloads.
Jeszcze po to, pyk. Możecie zaznaczyć wszystkie, bo tutaj ja mam pyk, potem copy to mods, pyk i pyk, back, z powrotem, grać, pyk. Klikamy na jakąś byle jaką mapę i czekamy, pyk. Już powinien tutaj być. Zobaczcie. Zespawnuję jednego. Na przykład taki. I jeszcze takiego. Żeby mogli razem. I tam po jeden M1 granat. I jeden postępny gun. I już na tyle kończymy. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, zostawcie subskrypcję i lajka. Klikajcie tego kciuka tu. Do widzenia.